Kartax, dzięki za dziewiętnasty miesiąc. Witam serdecznie, cześć, cześć.
No ja...
No siema Remsiła.
Widzowie, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku z challenge'ami, ponieważ seria wam się bardzo spodobała, a za oknem lipa straszna. Zebraliśmy dzisiaj całą ekipę chłopaków, Manji.
Odcinek bez żygania?
I dzisiaj co, Dawidku?
O nie.
Dzisiaj będziemy wykonywać challenge, które zostały zaczerpnięte z aplikacji TikTok. Będziecie mieli oczywiście przed każdym challenge'em prezentację, jak to wyglądało w oryginale.
Daję woda.
A my z racji tego, że mamy dużą ekipę i no można tutaj troszeczkę challenge wykonać, zebraliśmy się u Jakuba w domu. Są goście X-Kaleson, jeden Wronek.
Witam serdecznie. Jeden Wronek.
Oczywiście zaplecze, głowa Bungee, Ban, G, tu, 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 Bungee, tu Bungee i Mork.
To chyba nie tak miało być.
Łapka w górę, subskrypcja kanału.
No i co? Zaraz przechodzimy do pierwszych
Ja dalej nie wiem, za co Mork mnie nie lubi. A Mork mnie nie lubi, bo mnie zbanował u siebie. Ale nie wiem za co. No.
challenge.
Widzowie, challenge numer jeden, a jest nim.
Helmet Challenge. I wszystko polega na tym, że jeden z nas ma założony kask, za nim stoi cała ekipa.
Tak jest. I musi zgadnąć, od kogo dostał czajnik. Zgadnie, to zmieniamy.
Osoba, która siedzi, zgadnie, że na przykład byłem ją ja, no to zamieniam się z nim miejscem, siadam i kontynuujemy zabawę.
Kurwa. Ja jakby najpierw powiedziała, jaki był challenge i nie widziałabym, że Wronek siedzi w kasku, to bym właśnie powiedziała, że pewnie jako pierwszy kozioł ofiarny wezmą Wronka, nie?
Jajku uroczku V mam nadzieję, że w sobotę będę miał jak wpaść na event.
Ja też mam nadzieję, Nikolas Wajten, że, że przyjdziesz. Dzięki za szósty miesiąc.
Wronek gotowy? Wronek jest oczywiście pierwszy, bo losowaliśmy.
Trzeba się zbliżyć bardziej.
Nie, nie ma, nie ma opcji.
I najmłodszy.
Siadaj!
Siadaj.
Najmłodszy jesteś.
Najmłodszy siada.
Zgadniesz szybko.
Ważna
Biedny Wronek.
Co k***a, co? Co ty zrobisz, k***a? Co? Nie za jaja, co ty k***a zrobisz?
Ważna, ważna. My się musimy oczywiście dogadywać, tak żeby nie było zamieszania. Więc co, zaczynamy. Helmet Challenge.
Wronek to taki tuszol, gdy nie ma Wronka. Tak! Tak.
Challenge numer jeden. Oto Mork, zaczynaj.
Mogę, bo powiedziałeś, że mogę zaczynać, jak To tu są.
Lepiej zmień. Źle. To był Mork.
Siadaj! Ej, dobra, ten śmieć musi mieć oczy zakryte.
Widać, patrz.
Nie, nie widać jest światło, przysięgam, nie widać. Za, nie widać, nie widać.
Patrz, patrz.
Nie widać.
Do kogo pokazać? Leciutki taki uderzenie leciutkie. Kuba, ty idę. Oj.
Oj, oj, oj.
Zamknij, ale oczy zamknij.
No nie, to trzeba patrzeć w dół po prostu. O kur... Ty śmieć. Dobra, dalej.
Tylko jeden gest, nie? Masz jeden gest.
To jest...
Gino. Nie.
Ty kur...
Nie,
Dobra, dalej, dalej.
Nieważne, nieważne.
I w dół.
Ej, ale można sobie tym krzywdę zrobić? Siema, pokażesz bica? Patrz. O. Tak? Trochę tak?
Ej, to się nie da zgadnąć. Dobra, nawet nie zgaduję, jeszcze raz, jeszcze raz. Mur.
Nie.
Wronek, nie?
Nie.
Nie. Dobra, to jest pojebane, dalej. Dalej, dalej, bo nawet nie wiem skąd. Kaleson.
No!
Już?
No.
Jezus! Trzeba trochę mo mo mocno pierdolnąć, no to on właśnie mocno pierdolnął.
Ej, dobra, bo aż mi się głowa schowała. Mi tak, że mi mózg podskoczył w ból Głowa tak się zrobiła.
Patrzcie w dół, patrzcie w dół, jakby patrzcie tam, to wtedy nie jest...
Tak, na podłogę.
Boję się! No bandura jak... Przecież to od razu było czuć!
Tak?
No tak, przesadziłeś z siłą! Ej, powiem wam, że jest kask, ale yy, boli głowa, nie?
Cały.
Nie, aż tak nie, jest jakbyś...
Ale on od razu poczułem siłę, nie?
Jak się zapiął, jak się zapiął.
Ale popraw sobie, Patryk.
Jak on kurwa to
Niech on sobie poprawi ten kask, no bo...
Ej, popraw go!
Dobra, to jest straszne.
Z krzesła prawie.
Taki był stąd?
No.
Trajektorię musi.
Lewa ręka.
Lewa ręka.
Lewa, lewa.
Ale prawą uderzałem, jebany.
Wow! Dobry, dobry! Oj!
O! Ale jest straszne uczucie.
No.
Siedzisz z tym i...
No to tak. I nie wiesz, czego się spodziewać.
A możemy już skończyć ten challenge?
Nie, nie.
trzy, dwa, jeden, bungee!
Albo bandura, albo... Nie, bandura.
Nie.
Nie?
Nie.
Ale ta mina jest bezcenna, jak się odwracali!
Ej!
Takie oczko, takie oczko robię.
Z tej strony dostałem.
Trzy, dwa, nie no starczy, jeden, kto?
Nie, tarczej, k***a! Dzida.
Nie.
No to było słabo. Ty uderzyłeś. Nie. No to będziemy do rana grał. To był yy, mor.
Nie! Nie!
Na razie muszę zastanowić.
No to był bandura.
Tak, tak.
Na pewno?
Ale ty się tak...
No tak.
Bandura, ty się sprzedajesz. No. Gino. Co?
Macie mózg, mózgi połączone jak z chyba.
Aha, wszyscy biją z boku.
Odsuń się, k***a.
No daj innym.
Jak się... Jak się zdrygnął.
Kuba, bo schował rękę.
Nie. Nie.
O.
Ale lepa poszła.
Bandura, bo zmienił miejsce i przeszedł.
Nie, nie.
Z prawej ręki ktoś uderzył.
Co?
Za dużego poker face'a robisz.
No dalej.
Ty.
Nie.
No jak? No nie wierzę, że to nie zajebał Bandura. No jak?
No nie, no nie.
Nie.
Ja pierdolę i to jest takie...
O nie, to jest na...
Y, do tego mi pasuje taki mem na zasadzie... Mm, y, kobieta siedzi i... Boże, nie, od, nie odpisuje, on na pewno mnie zdradza, tymczasem on co robi.
To jest... To jest tylko... Masz mi we łbie zaświeciło.
Wiecie, o co chodzi? Albo ciekawe, ciekawe czy o mnie myśli.
Masz mi we łbie zaświeciło.
Bo łeb zabolał. Mocne, mocne to było. To debil, przecież się śmieje.
Nie.
Nie. Mor.
Gadu!
Zgadza.
Ale zgadujesz czy nie?
No tak, zgadujesz czy nie?
Ej, dobra.
A on jest pierwszy raz!
Ja pierwszy raz mam żebro uszkodzone.
Ko, kogo, kogo?
Bandura.
Nie.
Gino, duża łapa Ginolda.
Nie. Nie.
O! Ej, k***a, w uchu mi dzwoni.
Tobie, tobie.
Mergani.
Nie.
Ej, dobra.
To jest takie...
Wronek.
Nie.
Nie.
Ej, dobra, kurwa.
Czekaj, pojedynkę wypluwa.
Ty! Nie, nie ma nikt jakichś neurologicznych problemów, nie?
Ja mam chyba, ale...
A.
No kto?
No powiedziałem tu.
Nawet nie miał sekundy na plecy.
Ej, to się nie, nie da się odgadnąć, to tak robił.
Tak.
No jak nie da?
No nie da się.
Myśleli, myśleli, myśleli.
No da się, normalnie da się.
Tuszol.
Nie.
Nie.
No, uderzysz dzisiaj? Kaneson. Nie. Ja dole. Ginold.
Nie.
Nie.
Ej, dobra.
To jest chuj straszne, jak nie możesz zgadnąć.
To jest stres,
Ja dostawałem cios za ciosem i nie mogłem zgadać mnie tak. Zgadniesz, zgadniesz zaraz, zgadniesz zaraz.
Koncentracja jest taka, no.
Kuba. Nie. Ja pierdolę. Nie jestem w stanie pomyśleć.
Zgadniesz, zgadniesz. Musisz zgadywać cały czas.
Dawaj.
Pamiętaj, że to...
No. Strzelaj. Ty jeszcze raz.
Nie.
Nie.
No, też.
O!
Oni są głupi, oni w końcu coś im się stanie.
Ej,
Ale dzwoni, kur...
Poszła, poszła, lepa poszła, no.
Wronek.
Nie.
Ej, dobra, pierdolę jeszcze raz i...
Kurwa, w końcu!
Dawaj, Mor, teraz się odgrywa.
Ale już dość tego bicia się, kurwa, ile można? dwadzieścia minut odcinka będą się lać po łbie,
Tak. Koniec drugiego challenge'u, którym lecimy do następnego.
O.
Widzowie, bardzo szybko i bardzo łatwo przechodzimy do drugiego challenge'u, którym będzie ciuciu
Tak im się spodobało, że się pół odcinka napierdalali w łeb.
babka na ślepo, ale nie będzie to zwykła ciuciu babka.
Bo będziemy mieli na stopach kurczaki, piszczałki.
A ciuciu babka będzie miała w ręce bardzo mocną gumę, która była już testowana i wiemy, że boli nawet delikatnie. Jesteśmy oczywiście zabezpieczeni w koszulki.
No i ja wybieram.
Wronek z racji tego, że zaczynał tamten challenge, wybiera, czy chce być ciuciu babką.
Ja chcę być, chcę być, bo muszę się troszeczkę tutaj
Okej.
No dobra.
Dobrze.
odkładzić.
Widzowie, ustaliliśmy jeszcze finalne zasady.
To przestań.
Dzielimy się na dwie drużyny.
To ja.
Tu Bungee. Na resztę chłopaków. Wronek jest ciuciu babką, jesteśmy podzieleni na dwa zespoły. A punktacja?
Dobra, podzielili się na dwa zespoły tylko dlatego, że nie mieli tyle piszczących kurczaków. To jest fakt, nie, nawet nie teza.
Nazwa
Dobra! Runda trwa dwie minuty, co dziesięć sekund jest wymuszenie ruchu. Czyli, że musisz się przemieścić.
Cici babka mówi.
Weź debilu. No weź ci
No.
Sorry, pierwszy challenge myślałem, że to jest.
No to co, no dwie minuty.
A nie, mają!
Za dziesięć sekund trzeba się ruszyć.
Tak.
Ciuciu babko, na czym stoisz? Na beczce się mówi.
Nie, nie.
Na
A co w tej beczce?
Dobra, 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 dobra!
Start!
O, kurwa,
Wymuszenie ruchu.
Wypij stąd.
Ej, debilu!
Panowie, połowa za nami.
Ała!
Wymuszenie ruchu.
Ej, życie mi przed oczami przeleciało.
Stop, stop, stop.
Dostałeś się?
To ja jestem ku...
Poszli. Nakaz przemieszczenia się.
Ła, dobra.
Biedny, jeszcze go kopią!
Uwaga, ten kto go dotknie teraz wygrywa.
A, kurwa!
Ostatnie dwadzieścia sekund.
Bij tak jak masz rękę, jak ramię.
Start.
Kurwa się, że kontrę w ryj, a nie bolało aż tak. Nie siadaj tu, szol!
Nakaz przemieszczenia się.
Oj, oj, oj!
Dawaj go, dawaj go, nie, nie!
Rzut! Nie!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Czy mężczyźni kiedyś dorastają?
Hardcore mode! Nie w ryj, debilu jeba! O!
Oj!
Kurwa, nie! Szmato! Głowę ci wsadzę!
No dobra, zamiana drużyn.
Ja jestem!
Nie, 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 nie.
Ja, ja!
To powodzenia życzę. Trzy, cztery.
My tylko rośniemy.
Zaczynamy od ruchu. Ruch! Ruch! Nie chodzicie, bo kaleson! Oj!
Przemo, dzięki za trzeci miesiąc suba.
Kuba trzydzieści sekund na kanapie na
Ale to kurwa pisz, ja pierdolę.
ziemię! Ruch, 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 ruch! czterdzieści sekund! Ojej!
Wypalaj stąd.
Ale musiał plecy!
Ma Rangera całą mapę!
Nie ma! Trzeci challenge!
Trzeci challenge! Ale trzeci challenge musimy zrobić na dworze, chociaż warunki atmosferyczne są ciężkie, ale ubieramy się i idziemy.
To ma Ranger na całą mapę!
I zobaczcie, co się będzie działo. I ostatni challenge na dziś, widzowie. Musieliśmy zmienić lokalizację, warunki pogodowe są jakie są, ale jesteśmy w lesie i będzie to, y, ja to nazwę autorsko, na kogo padnie, na tego bęc. Dobre, nie?
O, dobre.
A.
Polega na tym, że mamy butelkę, którą kręcimy, na kogo wypadnie, ten bierze jajko, a cała reszta nie do przodu, a on musi kogoś upolować jajeczkiem, tak?
I jak widać na załączonym obrazku, są małe przeszkody, są kałuże, komuś się może noga potknie. Zobaczymy, jak będzie. Chyba przechodzimy. Ile sobie dajemy wszystkie jajka, chcemy wyczerpać?
Ktoś się może rozpierdoli.
No to są ogólnie jajka, które są już zepsute, tak? Bo my nie marnujemy jedzenia, ja je mam z dobrego źródła, więc no możemy zmarnować wszystkie.
To jedziemy, rozciągamy bluzę.
To zaczyna!
Ale nie no, zakręćmy że to na mnie padło!
Yy, po zegarze!
Teraz, teraz Wronek.
Jedziemy. Teraz Wronek.
Wronek.
Ależ dostał w dupcie.
Oj, oj, oj!
Ej, to jest najgorsze, bo ja patrzę i ja nie wiem, czy to ja, czy on.
Ale najgorsze, wiesz co jest?
Pa, pokaż plecy.
I ja bym wam wycedził tutaj, tylko nie mogłem wyciągnąć palcami.
Kurwa, taki łatwy cel!
Gini.
Ale się uchylił bandura.
Ej, nie rozbiło się!
Ej, nie rozbiło mi się! Poczułem, że mi się nie rozbiło na flera!
Ja chciałem bandurę i ty dostałeś! Ja tylko widziałem bandurę i tak!
Ej, zanim to się skończy, to sił nie będzie miał, bo tak, takie interwały to są.
Moment ucieczki jest straszny.
No to im bardziej zmęczony, tym lepiej, no.
Będzie łatwiej.
Kurwa! Kurwa!
Ale boli!
Dostałeś?
Dostałem, ale nie pękło!
Boli, nie?
Twarde te jaja, bo zepsute i twarde są.
<laughs> Oni, oni tak napierdalają się jajkami, że nawet ich nie rozbijają.
Jakby z paintballa dostał.
O kurwa. Ja bym z paintballa dostał! Z paintballa dostał, chłopie.
Serio? Tak.
No to jest straszne, nie?
Ja tak zakręcę na siebie.
No kur...
On je rozpierdolił w ręce.
Dajcie mi!
Ten se rzucił, kurwa.
Kurwa, ale od ziemi, ty!
No nie możesz uników robić!
Ale dobry unik! Ty, no taki ninja unik zrobił.
Wronek. Ja, ja, no co?
O, przepraszam, no to...
Ale to serio aż zabolało, nie?
Zabolało?
Ale z takiego bliska to jest przesada, nie?
Biedny.
No ja... To jest...
Ej, dobra! Ej, dobra, co jest kur... tymi jajkami? Widzowie, możecie wierzyć lub nie, ale zaraz wam pokażę. Pato!
Gotowi?
Ja.
Też rzucił rozjebanym.
Ono się rozwaliło i na trzech was poleciała ta cała wydzielina.
Jedna z ostatnich rund, bo pada deszcz.
Dalej, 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 dalej.
Sprzętu.
Na mnie!
Jeszcze raz, dawaj, ostatnie!
Szybko, szybko, dalej!
A ja, kurwa! Ty, ja! Kurwa, jeba!
Ech.
Dobra. No nic! Widzowie, pogoda nam nie pozwala dalej kontynuować.
Więc kończymy. Kończymy.
Dziękujemy wam za wszystko.
Pozdrawiamy was.
Łapka, subskrypcja, trzy, dwa, jeden.
Pozdrawiam. Pozdrawiam. No, chłopakom brakuje siedemdziesiąt tysięcy do miliona subów. Ciekawe, jaki będzie special na milion.